Na nocnym targu w Phu Quoc jest kilka stoisk z naleśnikami, ale jakie są najlepsze, jadę szukać. Zaczynam od południowego wejścia głównego. Ona zrobi mnie krep, francuski naleśnik, mango i z czekoladą. Dodają mleko skondensowane i jest za słodkie. Następnie krep z marakują. To jest dżem, nie świeże owoce, ale jeszcze pyszny. Potem będzie krep z bananą, z kokos i z czekoladą. Naleśniki są za suche. Nie, nie bardzo. Potem jeszcze jadę w targi i próbuję krep z czekoladą i z bananą. Dużo czekolada i było mój najlepsze. No w ogóle myślę, że lepsze albo prosta dżem, albo świeże owoce z czekoladą. Nie zapomnij pogąskać pudla z targu, aby mieć szczęście. Ciesz się naleśnikami na nocnym targu Phu Quoc.